Robimy update. Hejka. <laughs> Córka marnotrawna wróciła na rewir. Elo. Siema wszystkim, tu LorrieLora i trochę mnie nie było. Wróciłam. Nie było mnie rok czasu. To strasznie długo. Dlaczego mnie nie było? Co się zmieniło od tego czasu i dlaczego postanowiłam wrócić? Pora na moją spowiedź. Także zapraszam serdecznie, jeżeli jesteście zainteresowani. Zapraszam na zimną kawusię, zimną herbatkę, zimną kolkę or whatever. I tłumaczymy się ze wszystkiego, co się działo w moim życiu. Ogólnie głównym powodem mojego rozstania z YouTube'em i z Wami był, powiem to wprost, kryzys twórczy. Troszeczkę dołowało mnie to, że te wyświetlenia spadają, mimo że wiem, że to jest naturalna część procesu. I jest to normalna sprawa i że w zasadzie czego ja się spodziewam, skoro nagrałam 4 filmy, w zasadzie 3 filmy, jednego shortsa i w zasadzie nie robię tego dla wyświetleń, tylko dla samej siebie i dla Was. Ale mimo wszystko miałam takie, a fuck it, nie chcę tego, nie chcę tego robić i to jest zdecydowanie zbyt cringe'owe. Dalej mam z tyłu głowy takie przeświadczenie, że nagrywanie filmików do internetu i robienie ich publicznie jest trochę cringe'owe. I mean, ja wiem, że wy wiecie, o co mi chodzi. Chodzi mi dokładnie o to, że you know, to jest jednak trochę głupie, bo tutaj siedzę sobie sama w domu, rozmawiam przed kamerą, wstydzę się nawet przed moim narzeczonym, kiedy on siedzi w domu, a ja mam nagrywać, bo to jeszcze jest dla mnie taki trochę nieodkryty ląd. A co dopiero kiedy mam to wpuścić do internetu, ja wiem, że ci ludzie to oglądają, ale jeżeli na przykład oglądają ten filmik przy mnie, o, jest mi strasznie niezręcznie wtedy. Także tak, czułam się strasznie zdemotywowana, czułam się zawstydzona i po prostu troszkę się wypaliłam w tym wszystkim. I miałam wrażenie, że nikt nie zauważył, że odeszłam. I w sumie przez większość czasu wydaje mi się, że tak było. Do momentu, w którym nie dostałam, słuchajcie, po roku czasu komentarza: hej, kiedy nowy filmik? I dostałam suba po roku czasu nie ogłaszania się nigdzie, bo napomknęłam gdzieś tam, że chciałabym wrócić do filmików i nagle ktoś mi napisał: hej, kiedy nowy film? I o, i zobaczyłam to i wiecie, strasznie miło jest czuć się docenionym, strasznie miło jest wiedzieć, że robi się coś, co podoba się ludziom i czuje się wtedy człowiek taki trochę potrzebny, I guess. No i tak stwierdziłam, że dobra, że skoro ktoś nam napisał: hej, kiedy nowy filmik, to postanowiłam wrócić. I to czasami jest niesamowite, jak jedna drobna rzecz potrafi wywołać taką iskierkę, która potem idzie dalej. I oto jestem, oto jestem i mam nadzieję, że zostać na trochę dłużej. Mam trochę pomysłów na ten kanał, mam trochę pomysłów na siebie i mucha lata mi po domu. Never mind. Mam trochę pomysłów na siebie i mam nadzieję, że troszeczkę rozkręcimy ten kanał. Maybe together. Uświadomiłam sobie też, że w zasadzie najważniejsze jest to, jaką frajdę mi to sprawiało. Matko, jak ja lubiłam siedzieć przy montowaniu. To mi sprawiało po prostu tyle radości, tyle spełnienia. Siedziałam i te minuty, godziny mijały mi tak, momentalnie. I stwierdziłam, że pora do tego wrócić, bo nie ma się co szczypać.
Nie ma się co szczypać, życie jest jedno, a to tylko głupie filmiki na YouTubie. Nikt mi potem nie będzie z nich rozliczał, hope so. Mam nadzieję, że nie tracę ostrości, bo coś jest nie tak z moim aparatem. Chciałabym kupić sobie kamerę, bo aktualnie nagrywam na lustrzance, przez co też możecie usłyszeć, że dźwięk jest tragiczny. Obiecuję się poprawić i kupię sobie mikrofon. Kiedyś kupiłam sobie mikrofon taki za chyba 30 czy 40 zł w jakimś Action i to była masakra, bo strasznie pierdziało. Więc może zainwestuję w jakiś lepszy mikrofon, albo znajdę jakieś stare słuchawki przewodowe jeszcze. Boże, pamiętacie słuchawki przewodowe? Kiedy to było? Przynajmniej się nie gubiło, ok? Plątało się w tej kieszeni, te kable się przerywały, słuchało się muzyki na styk, tak tu, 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 tu. Ale przynajmniej się nie gubiły tak bardzo <laughs> często. Ciągle gubię słuchawki. W ciągu pół roku kupiłam chyba 3 pary słuchawek, naprawdę. Moje znajome mówią na mnie buba zguba po prostu, bo wszystko gubię. Wszystko gubię, sama siebie nawet potrafię zgubić gdziekolwiek. Ale żeby nie było, to nie był jedyny powód mojej nieobecności. W międzyczasie, przez ten rok czasu, skończyłam pierwszy rok specjalizacji. Jestem w połowie specjalizacji z pielęgniarstwa anestezjologicznego i intensywnej opieki. W zasadzie został mi tylko jeszcze cały drugi rok praktyk, nawet nie cały rok, bo kończyłam semestr w kwietniu, w maju, a w okolicach jesieni przyszłego roku już bym miała egzamin specjalizacyjny, czyli tak naprawdę zostało mi niedużo czasu. Na tym też spędziłam większość zeszłej jesieni w zasadzie, bo od listopada do lutego było faktycznie mocno intensywnie, bo jestem na intensywnej, <laughs> hehe. Postanowiłam się temu poświęcić, tak konkretnie poświęcić, bo to też jest ważny krok dla mnie. Zainwestowałam w swój samorozwój, jestem mądrzejszym człowiekiem, tak myślę. I wiele mnie to wszystko nauczyło, nie tylko o medycynie, ale również o samej sobie. Odkryłam, że dosyć szybko uczę się rzeczy, bo nie wiem, czy większość z Was będzie pamiętać, ale od września zeszłego roku zaczęłam nową pracę i to była praca na zupełnie głęboką wodę, bo to była intensywna terapia właśnie. W momencie, w którym zaczęłam specjalizację z tej intensywnej opieki, pracowałam na intensywnej terapii dopiero miesiąc, więc to wszystko było dla mnie turbo nowe, turbo odklejone od rzeczywistości, bo intensywna jednak jest taka trochę odklejona, są tam rzeczy, których nie ma nigdzie indziej. Żeby nie było, że żyję samą pracą, chociaż między nami to medycy mają to do siebie, że często żyją samą pracą i że praca jest całym ich życiem. Ale nie moim, nie moim, bo oprócz tego, że zaczęłam jedną nową pracę, drugą nową pracę, specjalizację, czyli ciągle gdzieś tam opieram się wokół tej ścieżki kariery, mam też czas na hobby i postanowiłam sobie od września zeszłego roku, że jeden dzień w tygodniu, przynajmniej jeden dzień w tygodniu, poświęcę w 100% na to, żeby mieć wolny dzień od pracy i żeby się w tym moim sporcie rozwijać. Nie wiem, czy pamiętacie, a moim sportem jest pole dance i exotic pole dance. I to jest coś, co w zasadzie trochę randomowo znalazło się w moim życiu. Trochę randomowo, trochę celowo, bo to jest coś, o czym marzyłam, przynajmniej o pole dance'ie. Marzyłam od liceum, ale ciągle miałam z tyłu głowy, że jestem za mało rozciągnięta, że mam za słabe ręce, że nie umiem się utrzymać, bla, bla, bla. No i wtedy odkryłam, że jest też coś takiego jak exotic pole dance Czyli taka bardziej taneczna wersja, taka bardziej sensualna, kobieca wersja pole dance'u, gdzie ta rurka nie jest tak naprawdę na pierwszym planie, bo w pole dance rura jest niezbędna i wszystkie figury są oparte na rurze, a z kolei w egzotiku nie jest to takie bardzo wymagane. No i zaczęłam tą przygodę z tym egzotikiem i wow, to było totalnie coś, w czym się czułam. Postanowiłam się w tym właśnie rozwijać, no i tak sobie już prawie rok ćwiczę. Problem jest tylko w tym, że mimo tego, że ćwiczę rok czasu i pole dance, i exotic pole dance, przy czym z pole dance'u miałam miesięczną przerwę przez kontuzję, dwumiesięczną, ale <laughs> problem jest taki, że mimo tego, że ćwiczę rok czasu, to nadal jestem w grupach first step i jest to dosyć mocno demotywujące, bo gdybym ćwiczyła ciągiem, to byłabym już na poziomie przynajmniej basic. Ale jest ten first step ze względu na to, że zamknęli moją grupę z exo, no bo tam było za mało ludzi. W momencie, w którym awansowałam do poziomu basic, część ludzi się wykruszyła, moja instruktorka się zmieniła też. Jeżeli to ogląda moja instruktorka pierwsza z EXO, to pozdrawiam bardzo serdecznie i dzięki, że zaraziłaś mnie miłością do EXO i zawsze będę ziemniaczkiem. Zawsze będę tym takim ziemniaczkiem egzotikowym. <laughs> Wracając do zagadnienia, jeśli chodzi o EXO, no to ciągle jestem na tym first stepie, bo zamknęli nam tą grupę, więc potem otworzyli drugą grupę na miejsce tej starej grupy. No i zapisałam się do tej grupy, bo godzinowo mi to pasowało, bo tak jak mówiłam, chciałam mieć ten jeden dzień w tygodniu i to by wychodziło tego samego dnia. No ale ceną za to było to, że znów cofam się do początków. Ale to też jest okej, to też jest okej, bo pozwalam sobie na proces, pozwalam sobie na rozwijanie się jakby od początku i dzięki temu mogę bardzo dobrze podszlifować podstawy, na które niekoniecznie był czas wtedy. Bo wtedy nie miałam żadnej podstawy siłowej, rurkowej, wtedy nie miałam żadnej podstawy tanecznej i egzotikowej. No i skupiałam się tylko na tym, żeby jakoś przeżyć te zajęcia, żeby nie zabić się o te obcasy, bo tam się tańczy na 20-centymetrowych obcasach. No i jakoś tak wyszło, że walczyłam o życie na każdych zajęciach, więc nie mogłam się skupić, żeby tak dopieścić i tak dociuciać tą technikę. Mam w ogóle bardzo silną grupę, więc mam nadzieję, że szybko się będziemy rozwijać w tym zakresie i że niedługo będę miała awans do grupy Basic. No i tak podsumowując to wszystko, moja nieobecność była spowodowana głównie tymi trzema rzeczami. No i pracuję dużo, no pracuję właśnie w dwóch pracach i mnóstwo tych zobowiązań, mnóstwo tego wszystkiego, no i też czas dla siebie. Poczułam się dosyć mocno zaniedbana sama przez siebie, postanowiłam się troszeczkę sobą zająć, a z drugiej strony pomyślałam sobie, że Sandra, ej, przecież lubiłaś to robić i to też jest forma dbania o siebie. To jest coś, co sprawia mi satysfakcję, coś, co sprawia, że jestem szczęśliwa. Tak więc ja oto jestem, cała zdrowa, z powrotem, tak jak mówiłam, córka marnotrawna wróciła na te rejony. I mam nadzieję, że zostanę z Wami na dłużej, że tym razem nie dopadnie mi proces twórczy. Bardzo będę wdzięczna za feedback, za to, czego oczekujecie też ode mnie na tym kanale, co chcielibyście usłyszeć, jakie tematy poruszyć, być może zrobimy jakiegoś Q&A. Nie byłabym obrażona, bo chętnie poopowiadam o sobie, żebyście mogli mnie lepiej poznać. Gdybyście mieli właśnie jakieś pytania do Q&A, możecie napisać w komentarzach. Tak samo możecie napisać komentarze ogólnie o wszystkim, ja bardzo chętnie z Wami rozmawiam. Tamta sekcja jest dla Was zawsze otwarta. Uwielbiam kontakt z ludźmi, którzy mnie oglądają.
Bo tworzymy społeczność i to jest okej. I mam nadzieję, że każdy czuje się w tej społeczności super i że staram się być dla Was wsparciem. No, mam nadzieję, że wcześniejsze moje filmiki z radami i wskazówkami na temat pierwszej pracy czy studiów okazały się pomocne po tym roku czasu. Możecie też dać znać, jak minął Wam ten rok po tym pierwszym roku studiów, albo jak wyglądało Wasze wdrożenie w pracę i czy coś moje rady pomogły. Chętnie posłucham. Bardzo dziękuję za każdą łapkę w górę, bardzo dziękuję za każdy komentarz, bardzo dziękuję za każdą wiadomość na priv, bo możecie mnie znaleźć na Instagramie albo na Twitterze. Także zapraszam serdecznie w tamte rejony. Dziękuję każdej osobie, która przyczyniła się do mojego powrotu. Dziękuję wszystkim osobom, które mnie hypują w tym wszystkim, mimo że nie jest łatwo i bardzo łatwo jest się zniechęcić, ale chyba jeszcze trudniej było mi wrócić. Nawet nagrywając to strasznie się cieszę, więc chyba nawet widać tą energię. No, strasznie promienieje, jak myślę o tym wszystkim i że będę to montować jutro. I po tym montowaniu wrócę na rurę, bo jutro mam właśnie trening z rury. Kiedy Wy to będziecie oglądać, to już będę po tym treningu, bo teraz mamy środę, a w czwartki mam treningi. Także sztos. Także już kończąc ten wywód, cieszę się, że z Wami jestem i cieszę się, że jesteście ze mną. No i do zobaczenia niedługo. Nara!